W powiecie słubickim o mandaty radnych powiatowych kandydaci ubiegali się w trzech okręgach. Oto jak wygląda podział mandatów do Rady Powiatu Słubickiego w wyborach samorządowych dwa tysiące dwudziestego czwartego. Okręg pierwszy obejmuje gminy Ośno Lubuskie, Cybinka, Górzyca. Maciej Błoński siedemset trzydzieści pięć głosów, Sebastian Łukaszewicz pięćset osiemdziesiąt osiem głosów, Edyta Danicka trzysta sześćdziesiąt cztery głosy, Bogdan Hajkowicz trzysta sześćdziesiąt trzy głosy, Patryk Rudziński trzysta trzydzieści cztery głosy, Adam Radkiewicz sto osiemdziesiąt głosów. Okręg drugi obejmuje gminę Rzepin. Damian Utracki pięćset siedemdziesiąt jeden głosów, Krystian Pastuszak czterysta pięć głosów, Wiesław Kołosza trzysta czternaście głosów, Jan Hańbicki dwieście dziewięćdziesiąt sześć głosów. Okręg trzeci obejmuje gminę Słubice. Robert Włodek sześćset sześćdziesiąt jeden głosów, Anna Górska sześćset pięćdziesiąt cztery głosy, Leszek Bajon pięćset pięćdziesiąt cztery głosy, Andrzej Karpezo trzysta jedenaście głosów, Ryszard Chustecki trzysta głosów, Barbara Burzyńska dwieście pięćdziesiąt cztery głosy, Dawid Magdulski dwieście czterdzieści pięć głosów. Oto podział mandatów według komitetów oraz procentowy podział głosów. Koalicyjny Komitet Wyborczy Koalicja Obywatelska sześć mandatów, dwadzieścia osiem przecinek sześćdziesiąt setnych procent. Koalicyjny Komitet Wyborczy Lewica cztery mandaty, dwadzieścia dwa przecinek osiemdziesiąt jeden setnych procent. Komitet Wyborczy Prawo i Sprawiedliwość cztery mandaty, dwadzieścia dwa przecinek piętnaście setnych procent. Komitet Wyborczy Wyborców Bezpartyjni plus Samorządowcy Lubuskie dwa mandaty, siedem przecinek osiemdziesiąt setnych procent i Komitet Wyborczy Wyborców Polska dwa tysiące pięćdziesiąt Lubuskie jeden mandat, sześć przecinek siedemdziesiąt jeden setnych procenta.